For the cheese!
Krew, złamania, otarcia, niebezpieczeństwo i adrenalina, co motywuje setki ludzi do wystartowania w zawodach o zdobycie sera. Czy warto aż tak bardzo ryzykować, by zdobyć ten pyszny ser?
Chasing the cheese, buddy. Chasing the dream. It's for the glory, isn't it, lads?
Co roku na Cooper's Hill przybywa kilka tysięcy osób. Osoby, które nie mogą się pomieścić na samym wzgórzu, rozbijają pikniki poniżej. Zobacz, co powiedział mi mistrz ceremonii.
Very old tradition, they've been going on for hundreds of years and people just carry it on. It's an unofficial event now, so we run it between a small group of us to keep the tradition going.
Tłum wiwatuje na cześć zawodników, a oni? Zobaczmy.
It's a lot steeper than I thought it would be.
Lokalna drużyna rugby łapie śmiałków, aby nie wylądowali w stodole u sąsiada. Niebezpieczeństwo potłuczeń i złamań nie odstrasza także kobiet. One także biorą udział w biegu. Zobaczcie sami. A co myślą o tym nasze panie? Spytajmy je.
Amazing. Just as last year, amazing. Absolutely amazing. Worth the pain.
Why did I decide to race? I think I saw it being on my bucket list as I was a kid, and I like how ridiculous it is. And I think it's a really good British tradition because it's nuts, and that's part of what being British is, I think. So, yeah.
Bieganie, skakanie, turlanie się, pełzanie, zjeżdżanie, ale jaka jest najlepsza technika na zdobycie sera? Co sprawi, że dobiegniemy do mety najszybciej? Zapytałem o to mistrza mistrzów, Chrisa Andersona.
Wygrywa on wszystkie wyścigi z rzędu. Co roku. Posłuchajmy.
Just run really, fall over, stay loose, get off my feet as quick as possible.
A może sekret tkwi w przebraniu? Możemy zobaczyć Supermana, Spidermana, puszkę po piwie, ser oczywiście, indyka, karatekę, dyskotekę oraz wiele, wiele innych. Why you race today?
Just do something stupid, not dying, do something stupid. It's been fun.
I'm so happy to be here because this is so famous festival in Japan because Japanese TV broadcasting company broadcasted it.
No i jest mój indyk. W wyścigu biorą udział także dzieci. Ale nie zbiegają z niej, lecz na nią się wdrapują. Chwila oddechu, piękny widok i duma przepełniająca serce. Dużo okrzyków, oklaski, uśmiechy. Ale czy to bezpieczne? Posłuchajmy rozmowy z pielęgniarką.
I've been coming here 10, 11 years now. I've been taking part, and it's just nice to help out a little bit as well, because there's not many people who do the help inside, so it's good fun. I enjoy it. And it's a very old tradition that needs to be kept going.
No i na koniec mam coś specjalnego dla Was. Technika turlającej się beczki. Nie do zatrzymania. Sponsorem programu jest Penny Vital. Poczuj moc naturalnych składników. GL Parcels. Przesyłki Polska, Anglia. www.glparcels.eu oraz
Kiedy zostajesz sama w domu, wiem, że robisz te rzeczy, o których nikomu normalnie nie mówisz. W swoim tempie, w swoim rytmie.
Języczek, ja nie widzę języczka.
Dokładnie tak, jak lubisz.
Piękny i teraz tight.
Jest pełen relaks, szału i euforia.
Tight. Tank. Tank. Tin. Tin. Po co chodzić do szkoły, kiedy u nas nauczysz się angielskiego na żywo przez internet?
Wystarczy, że wejdziesz na stronę internetową www.kursangielskiego.co.uk i zainwestujesz w wybrany przez Ciebie kurs. Klikasz i przenosisz się do naszej klasy. Więc pamiętaj, zrób to teraz, nie zwlekaj. Przejdź na naszą stronę internetową i zobacz, co dla Ciebie przygotowałam.
Angielski z przyjemnością.